Premierowi towarzyszy szef Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych, dowódca garnizonu Bydgoszcz, generał brygady Artur Kępczyński.
Dzień dobry, proszę Państwa. Jesteśmy w Bydgoszczy na Starym Rynku. Właśnie faryzeusz Morawiecki coś tam robi. Dokładnie nie wiadomo co. Składa jakiś hołd. Szkoda, że nie składa hołdu Polakom, którzy żyją w nędzy, martwią się o opał na zimę i wcale nie marzą o misce ryżu. Proszę Państwa, to pomnik ofiar nazizmu. Dali, widzimy. Na szczęście na budynku magistratu już nie wisi ukraińska flaga, tylko polska. I jest to bardzo ważny i budujący element, ale nie jest to zasługa Mateusza Morawieckiego, który pompuje nasze pieniądze za wschodnią granicę bez opamiętania, rozbroił naszą armię, wysłał prawie wszystkie czołgi.
W imieniu organizatorów uroczystości upamiętniających ofiary tragedii jesieni 1939 roku ministra kancelarii premiera pana Łukasza Schreibera, wojewody kujawsko-pomorskiego pana Mikołaja Kopernika.
Nie mamy nic. A co to panu przeszkadza? Ja proszę pana jestem... Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Mnie się bardzo podoba. Mnie się bardzo podoba. Po to, żeby się z państwem zobaczyć, żebyście państwo mogli się wypowiedzieć.
Witam wszystkich Państwa, uczestników dzisiejszego uroczystego spotkania.
Jeżeli państwo macie inne zdanie, no, ale proszę bardzo, proszę bardzo. Ja nie mam nic przeciwko temu.
Witam prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego.
Ja nie mam nic przeciwko temu, proszę pana. Ja nie jestem dla ciebie człowieku.
Witam kombatantów i przedstawicieli środowisk patriotycznych.
Proszę państwa, środowiska pseudopatriotyczne skupione w PiSie mają dzisiaj swój wielki dzień.
Witam wiceprzewodniczącego Komitetu Stałego Rady Ministrów pana Jarosława Gowina.
Jest ich tutaj znienawidzony przez naród przedstawiciel
Witam ordynariusza diecezji bydgoskiej księdza biskupa Krzysztofa Polaczyka.
w asyście ordynariusza diecezji bydgoskiej, wszystkich, którym zależy na dobru Polski i Polaków.
Witam parlamentarzystów pana posła Tomasza Latosa,
Jak widać,
posła do Parlamentu Europejskiego pana Kosmę Złotowskiego.
zwolenników PiSu nie jest zbyt wielu.
Witam przedstawicieli wszystkich służb mundurowych.
Są to chyba ostatni zwolennicy PiSu.
Witam przedstawicieli jednostek samorządu terytorialnego, wicemarszałka województwa kujawsko-pomorskiego pana Zbigniewa Pawłowskiego.
Wicemarszałek województwa kujawsko-pomorskiego
Witam prezydenta miasta Bydgoszczy pana Rafała Bruskiego.
Mateusz Morawiecki jest bardzo dokładnie oddzielony od społeczeństwa.
Witam radnych wszystkich szczebli.
Dostępu bronią policjanci, dostępu bronią bariery, balustrady.
Witam poczty sztandarowe. Witam harcerzy i wszystkich Państwa mieszkańców Bydgoszczy.
Nikt nie ma prawa się zbliżyć do ukochanego premiera wszystkich Polaków, Mateusza Morawieckiego.
Uroczystość rozpoczniemy hymnem Polski i podniesieniem polskiej flagi na mapę.
Przejdziemy teraz na drugą stronę. Część obywateli ma to głęboko gdzieś, spokojnie konsumuje to, co zamówili w kawiarniach.
I patrzą, co się dzieje. Dzieje się, dzieje się, proszę Państwa, werble grają. Jest to taki cynizm, jakiego świat nie widział. Na wschodzie giną ludzie. Przepraszam. A. Tu też zagrodzone. Wszystko zagrodzone. Mysz się nie przeciśnie. Właśnie, czemu Bonaparte, a nie Rozwadowski? Dlaczego ten hymn jeszcze nie jest polski? Dlaczego jest jakiś taki dziwny? Dlaczego nie Rozwadowski? Dlaczego jakiś Bonaparte? To pytanie ciągle pozostaje otwarte. Przed nami przy zegarze młodzieżówka PiSu. Zwarci i gotowi. No tak pod światło to tak niespecjalnie. Niespecjalnie. Ja się tam za panią ustawię, dobrze? Nie, nie, nie będę forsował.
No, szkoda, że nie rota. Tam w dali widzimy poczty sztandarowe kolaborantów. Dalej, proszę Państwa, dalej trwa to paskudne wydarzenie.
Bydgoszcz i jej mieszkańcy krwawo doświadczyli niemieckiej agresji z 1939 roku.
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo.
Od pierwszych godzin wojny w mieście zaczęli działać niemieccy dywersanci, którzy strzelając do cywili i wycofującego się wojska polskiego chcieli doprowadzić do chaosu, a w konsekwencji szybszego przejęcia Bydgoszczy przez Niemców. Działania te nie powiodły się, bowiem Polacy sprawnie zaczęli wyłapywać dywersantów, którzy za swoje działania w warunkach wojennych byli na miejscu rozstrzeliwani.
Dalej tutaj trochę, jest tutaj trochę polskich patriotów.
W późniejszym czasie niemiecka propaganda celowo wypaczyła opis tych wydarzeń, zwielokrotniając liczbę niemieckich ofiar i twierdząc, że byli to cywile, a nie dywersanci.
Przepraszam bardzo. Przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Bardzo gratuluję Państwu tych transparentów.
Fałszywie zaczęto posługiwać się terminem Krwawa Niedziela, który miał ilustrować rzekome zbrodnie na Niemcach.
Bardzo na czasie, brawo. Proszę uprzejmie. Pani też pozwoli, ale to, co pani ma tam.
W rzeczywistości był to chwyt retoryczny goebbelsowskiej propagandy, który miał uzasadniać i usprawiedliwiać niemieckie zbrodnie dokonywane na zajmowanych przez agresora terenach.
O, no, nie, to ja nie popieram. <laughs> Ale nie popieram Bodnara. Konstytucji też nie popieram, bo to jest konstytucja przeciw Polakom napisana.
Bydgoszcz została zajęta przez Niemców już 5 września 1939 roku i od pierwszych godzin okupacji jej mieszkańców poddano brutalnej polityce III Rzeszy.
Tak jest. Także jak tu popierać coś takiego? Każda władza się kończy. Bardzo ładnie, proszę Państwa. Tak trzymać.
Kierując się rasistowską ideologią narodowego socjalizmu, Polaków zaczęto traktować jako podludzi, represjonując ich i prześladując.
Wolna Polska europejska? Nie, no nie, ale nie europejska. W Europie.
Pretekstem do tych działań były właśnie fałszywe przedstawiane przez niemiecką propagandę wydarzenia z pierwszych dni wojny.
Przepraszam, można zobaczyć, co pani tam trzyma? Auschwitz nie spadło z nieba. Święte słowa. Tak jest. Nie spadło z nieba.
Zastosowano odpowiedzialność zbiorową, winiąc wszystkich niezależnie cywili cokolwiek wspólnego z tymi wydarzeniami, czy też nie.
Nie spadło z nieba, nie. Z piekła. Idziemy dalej. Patriotów nie brakuje.
Mszczono się również za organizowanie oporu i obronę miasta w szeregach Straży Obywatelskiej.
Mimo że generalnie to wszystko są poplecznicy tych, którzy ich wyzyskują.
Wyłapywano przedstawicieli inteligencji, nauczycieli, urzędników, duchownych, powstańców wielkopolskich, kombatantów, a nawet harcerzy.
Którzy zrobili cukier po 5, węgiel po 3000 i nie przestają. Proszę Państwa. Naród polski to w dużej części naród męczenników, urodzonych męczenników.
Rozpoczęły się liczne egzekucje, które miały zdusić w nich dążenia niepodległościowe i chęć oporu.
Ludzi, którzy uwielbiają cierpieć. Uwielbiają cierpieć, ale jest ich coraz mniej, na szczęście.
9 września na Starym Rynku.
No niestety, chucpa trwa, proszę Państwa, chucpa trwa. Ludzi jest mało, pusto przy barierkach. Nikt tu nie przychodzi, wszyscy się wstydzą. Jest to wstyd. Wstyd nieprawdopodobny.
Pojawił się na bydgoskim Starym Rynku, aby oddać hołd ofiarom potwornych niemieckich zbrodni i tym, którzy koszmar wojny przeżyli.
A tam koryto w dali, koryto. Tam stoi koryto, proszę Państwa. Idziemy dalej. Tutaj skupili się członkowie PiS-u.
O zabranie głosu proszę prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego.
Tak, oklaski, oklaski, klaszcie, klaszcie. Będziecie umierać z głodu, też będziecie klaskać. Tak jest, klaszcie, klaszcie. To już niedługo. Tak jest. Ich polityczni poprzednicy z tak zwanej sanacji zrobili wszystko, żeby Polskę rozbroić, żeby Niemcom było łatwo. Ten rząd postępuje podobnie. Rozbraja polskie wojsko, żeby jak zwykle Niemcom było łatwiej. Żeby wszystkim było łatwiej. Żeby Polska była bezbronna, żeby Polacy nie umieli strzelać. Tak, proszę Państwa, tak wyglądają tłumy na spotkaniu z premierem PiS-u Mateuszem Morawieckim. Szkoda wydawać pieniędzy na takie spotkania. Lepiej je dać biednym dzieciom. Za nasze państwowe, za nasze podatki partia PiS robi sobie kampanię wyborczą. Proszę Państwa, jeżdżą, nie interesuje ich nic. Ważne jest tylko, żeby utrzymać władzę. Utrzymać władzę, utrzymać wysokie pensje, utrzymać się przy biurkach, utrzymać się przy luksusowych limuzynach, latać luksusowymi samolotami. To jest ich cel. Natomiast dla nas jest cukier po 5, węgiel po 3000. Proszę Państwa, to jest dla nas. To są emerytury, których się podnosi o tyle, ile kot napłakał. Jest 15% inflacja, a emeryt przeciętnie tak jak miał 1300 zł, tak ma 1300 zł. Czyli około 200 zł z najniższej emerytury jest kradzione w tej chwili. W takim prostym przeliczniku, nie jestem ekonomistą, może się mylę, ale są ludzie, którzy to policzą. Z każdej pensji, nawet tu stojących policjantów, jest kradzione w tej chwili 15% i nikim tego nie zamierza wyrównać.
Posłowie, ministrowie mają nieograniczony dostęp do państwowej kasy, do naszych podatków. Mogą robić, co chcą. Za rok mamy szansę ich zmienić. Nie czekajmy, nie czekajmy, bierzmy się już teraz do roboty. Budujmy struktury, wybierajmy naszych przedstawicieli do wszystkich władz, żeby ta hucpa się więcej nie powtórzyła. Żeby skończył się wreszcie ten okrągły stół, żeby Polak mógł w Polsce coś znaczyć, a nie żeby znaczyli wszyscy inni, najlepiej obcy.
Przekazał w pierwszych dniach, jeszcze przed wojną, swojemu dowództwu, mówiąc: nie miejcie litości dla Polaków.
Idziemy dalej. Proszę Państwa. Tak jest, to jest cyrk, proszę Państwa. Nie ma sensu tego więcej kręcić. To jest, proszę Państwa, dramatyczne wydarzenie. Dramatyczne. Człowiek bez sumienia, który wspomina pomordowanych, a jednocześnie dokłada rękę do tego, żeby innym się działa krzywda. Co to jest za fałsz i obłuda? Niespotykany po prostu. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia na następnych relacjach.